Czy wierzycie w świętego Mikołaja?
No, ja wierzę.
No ja też.
A jak się przygotowujecie do świąt Bożego Narodzenia?
Do świąt Bożego Narodzenia no to zawsze są porządki w domu, jakieś inne takie tego typu rzeczy. No i przygotowujemy się do świąt Bożego Narodzenia na lekcjach katechezy i jeszcze przez jakieś rekolekcje się przygotowujemy do świąt Bożego Narodzenia. Kupujemy karpia i śledzia, żeby było czym zagryzać. I może kolega teraz coś powie więcej.
No u mnie to jest zawsze tak, że kupujemy sobie nawzajem prezenty. W tym roku nawet staram się jakieś takie lepsze kupić, no. Żeby właśnie rodzi rodzicom, rodzicom, no to ten...
Ta deta się skończyła.
<laughs> Nie, znaczy u, u mnie też jest, w ogóle te święta dla mnie są takie najbardziej jakby, najbardziej cenne, jest bardzo dobry klimat, jest sympatycznie, fajnie, często jakaś rodzina do nas przyjeżdża albo my, albo...
Właśnie, tak. Święta bardzo rodzinne.
Właśnie.
Kozackie.
Jak się przygotowuje pan do świąt Bożego Narodzenia?
Powoli, skromnie, ale powoli.
A wierzy pan w świętego Mikołaja?
No oczywiście. Trzeba w coś wierzyć, tym bardziej w świętego Mikołaja.
A pan się czasem nie przebiera za świętego Mikołaja?
Ostatnio tak.
Jak się przygotowuje pani do świąt Bożego Narodzenia?
No jeszcze się nie przygotowuję. W następnym tygodniu.
A jak te przygotowania będą wyglądać?
No rodzinnie przede wszystkim. Święta są rodzinne, bo jest rodzina moja jest wielodzietna. Jest nas dwanaścioro i zawsze się zjeżdżamy do mamy. Także razem jest nas około trzydzieści osób.
No to się szykuje uczta.
No, wielka uczta, jak co roku.
A wierzy pani w świętego Mikołaja?
No, jakieś tam zawsze prezenty są, ale to nie święty Mikołaj, nie?
Tradycją świąt Bożego Narodzenia jest wspólne obdarowywanie się prezentami. Zapytajmy, jakie towary w tym roku cieszą się największą popularnością.
To są różne operacje, na przykład gra taka lalka Barbie z takimi włosami, które się zmieniają, szuszu lalka, baby born, różne rodzaje puzzle, maskotki. Tutaj są y, takie maszyny do szycia.
O, wszystkie te diodowe się sprzedają lampki. W sumie na razie jeszcze nie ma dużego zainteresowania, ale myślę, że tydzień czasu to wszystko się jakoś ruszy.
I w jakiej cenie ma pan tak mniej więcej o te, te grające?
Lampki są od piętnastu do trzydziestu dwóch złotych. W zależności jakie.
A na przykład ten świecznik?
Ten świecznik kosztuje siedemnaście złotych.
Myślicie, że jestem w lesie? Nie, to stoisko ze sztucznymi choinkami. Czy woli pani choinkę sztuczną czy żywą?
Obecnie wolę o, sztuczną choinkę, ponieważ tak jak już mówiłam Wam, że ekologicznie są one już teraz lepsze. Nie będziemy wycinać lasów dla ekologii, którą teraz środowisko sobie nie będziemy zanieczyszczać, jak już i tak mało mamy lasów, więc teraz preferujemy sztuczną choinkę, która jest nie mniej brzydka od naturalnej.
No ale wie pani, prawdziwa choinka to zapach choinki świąteczny, prawdziwy nastrój.
Zgodzę się, nastrój jest, ale przy takiej choince też można przynieść sobie gałązek jakiś z lasu, prawda, i też będzie zapach ten sam, a nic nie stracimy na tym.
No ale gałązki z lasu to też się rwie, no to na to samo wychodzi.
Są gałązki, które mogą być gdzieś ze szkółki, które wycinamy tylko, prawda. Niepotrzebne gałązki albo niepotrzebne krzaczki też można wyciąć, które są specjalnie w tym celu hodowane, więc można coś te, tam zamienić.
A pani w tym roku jaką będzie miała choinkę sztuczną?
Ja już mam od kilku lat sztuczną choinkę w domu.
Które słodycze przed świętami najlepiej się sprzedają?
Najlepiej u mnie sprzedaje się mieszanka okolicznościowa składająca się z trufli, galaretki, ptasiego mleczka i michałków.
W Galerii Stowarzyszenia Twórców Ludowych ludzie kupują to, co widzicie na choince, czyli ozdoby ze słomy, ozdoby z kolorowego papieru z bibuły. Są to baba Jagi, są to Mikołaje, są to bałwany na przykład, piękne łabędzie, tak jak widać, i oczywiście łańcuchy, gwiazdy. Wszystko jest to wykonane ręcznie przez twórców ludowych. Czasu trzeba bardzo, bardzo, bardzo dużo. Taka bombka niepozorna, wydawałoby się pół godziny dla bardzo wprawnych dłoni. Tyle czasu potrzeba na wykonanie takiej ozdoby. Kupują ozdoby choinkowe, tak jak mówiłem, ale równie dobrze ludzie są zachwyceni piernikami z Jarosławia, piernikami od Macieja Kuźniarowskiego. Kuźniarowscy zaczęli wypiekać piernik w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, więc troszeczkę lat minęło, receptura jest niezmienna, ale te są świeże, także może każdy przyjść do galerii i spokojnie skonsumować, nie będzie żadnych sensacji żołądkowych. Ehm, widzicie, cóż to za pierniki. I konie, i słonie, i chaty z piernika, i choinki oczywiście. Żebyśmy nie byli gołosłowni, bardzo proszę. Choinka do zjedzenia. Są też malutkie pierniczki, które można powiesić na choinkę i później oczywiście zjeść. Jeżeli się zakurzą, to i tak nam się nic nie stanie, z tego prostego powodu, że w domu mamy swój prywatny kurz. I naprawdę każdy będzie zdrowy.
Znajdujemy się w tej chwili w Stowarzyszeniu Twórców Ludowych i mamy przyjemność rozmawiać z paniami.
Z Koła Gospodyń Wiejskich w Olszance.
Opowiedzą nam one o tradycjach ludowych, o zorganizowanej dnia dzisiejszego Wigilii i o swojej twórczości.
W dniu dzisiejszym w Stowarzyszeniu Twórców Ludowych w progach Krajowego Domu Twórczości Ludowej, gdzie teraz jesteśmy, została zorganizowana tradycyjna wigilia. Tradycyjna Wigilia Krzczonowska, dlatego że my pochodzimy z gminy Krzczonów, stąd tradycyjna Wigilia Krzczonowska. Nasze dzieci ze szkoły podstawowej w Krzczonowie przedstawiały dzisiaj tradycję tej Wigilii oraz widowisko, jedną część widowiska Jasełka przy żłóbku.
A my przygotowywałyśmy wigilijne potrawy. Oczywiście była degustacja. Jakie były to potrawy, może opowie koleżanka.
Tradycyjnymi potrawami jest kapusta z grzybami i z grochem, barszcz czerwony, ryby, kasze, kasza jaglana i kasza gryczana. Także są śledzie, i kompot z suszu, racuchy drożdżowe. Miałyśmy również struclę makową, chleb wiejski, pieczony jeszcze takim tak dawnym sposobem w piecu chlebowym i taki drożdżowy pieróg, który nazywa się kasiarz, nadziewany kaszą w środku. I były jeszcze pierogi z kapustą i z grzybami.
Na tą naszą Wigilię zapraszani są wszyscy dostojnicy, to znaczy z naszego regionu przedstawiciele władz, które nam, którzy nam tutaj pomagają w organizacji tej Wigilii, bo to jest zadanie wykonywane z Urzędu Marszałkowskiego. Także tutaj służą nam pomocą i współpracą. I właśnie na takiej Wigilii łamiemy się opłatkiem, składamy sobie życzenia. Oczywiście życzymy wszystkiego najlepszego, ale takie tradycyjne życzenia wigilijne to są: dajże Boże na szczęście, na zdrowie, na tę Wigilię kolendę, żebyśmy byli wszyscy zdrowi, weseli jak w niebie anieli. Do nowego roku doczekali i kolendą się łamali. I ja te życzenia kieruję pod waszym adresem.
Święta Bożego Narodzenia to czas szczególny. Dlatego na zakończenie programu chcemy złożyć całej społeczności szkolnej, zarówno dyrekcji, nauczycielom i innym pracownikom szkoły, jak oczywiście i uczniom, życzenia zdrowych, pogodnych, radosnych, rodzinnych, wesołych świąt, wspaniałych prezentów pod choinką, smacznych potraw na świątecznym stole i głębokiego duchowego przeżywania tak wspaniałego i wyjątkowego okresu, jakim są święta Bożego Narodzenia.